W dzisiejszym ITea Morning, jak powstało dziedziczenie, mroczne czynniki osobowości, co się dzieje? Zaczynamy. Okej, dzisiejszy odcinek może być trochę dłuższy, bo podejrzewam, że na pierwszym artykule stracę trochę czasu, więc od razu przejdźmy do niego. Jest to artykuł, który jest bardzo techniczny i dla części z was może być już za trudny. Przyznam się szczerze, nie jestem pewien, czy ja sam wszystko rozumiem. O co chodzi? Chodzi o to, skąd się wzięło dziedziczenie. I nie mówię tutaj o dziedziczeniu z perspektywy po prostu jak wy dziedziczycie pieniądze, tylko dziedziczenie w językach obiektowych. Dla osób, które nie pracują na, na bieżąco z językami obiektowymi, języki obiektowe mają cztery najważniejsze filary. Różnie to się mówi, cechy, ja preferuję filary. Jest to dziedziczenie, abstrakcja, enkapsulacja, enkapsulacja, zwana też hermetyzacją i polimorfizm. Nie będę przechodził przez wszystkie, ale jeśli macie jakieś, jeśli będziecie mieli gdzieś jakąś rekrutację, jeśli chodzi o, o wstęp do programowania, czy wstęp do testowania automatycznego, to pytanie może paść. Dziedziczenie jest jedną z tych bardziej interesujących cech. Ona pozwala nam, że jeden obiekt przejmuje cechy następnego. Co to znaczy? Pięknym przykładem jest, mamy na przykład samochód. Mamy klasę samochód, która ma informację o tym, że to jest po prostu samochód, czyli że ma cztery koła, ma to tamto, siamto, na, owamto. I mamy na przykład klasę, która dziedziczy, która jest, nie wiem, Ford Focus czy Volkswagen Golf, która już zawiera pewne zmodyfikowane cechy pod tego Golfa. Na przykład mój Golf ma masażer w siedzeniu, więc tam będzie funkcjonalność, która pozwala li to obsłużyć. Yy, która, no, klasa bazowa nie musi o tym wiedzieć, bo ona nie wie, jakie będą siedzenia w samochodzie. Yy, I jak się okazuje, dziedziczenie powstało, czy raczej takie miejsce, w którym się zaczęło, powstało jako po prostu hack, żeby poprawić wydajność. Dawno temu istniał język Simula, przyznam się szczerze, nic o nim nie wiem, więc nie będę się wymądrzał, który po prostu miał do rozwiązania pewien problem w swojej budowie i ich rozwiązaniem było właśnie dziedziczenie. Co to za problem? W dużym skrócie chodzi o garbage collector. Dla znowu osób niewtajemniczonych, nasz komputer ma ograniczoną pamięć i możemy trzymać nieograniczoną ilość informacji, więc no, od czasu do czasu trzeba coś z tym zrobić, żeby usunąć rzeczy, które nasz program wygenerował. W naszych czasach to może nie jest aż takie bolesne, bo mamy dużo tej pamięci, ale chyba większość z nas miała do czynienia, ile potrafi Chrome wchłonąć jej. I garbage collector jest procesem, który patrzy, co jest tam w tej pamięci naszego programu niepotrzebne i zwalnia te zasoby, żeby system mógł użyć ich.
Dawno temu, w czasach na przykład C, robiło to się samemu. Była komenda a la alloc, która mówiła, że zabezpiecz mi tyle pamięci na na przykład tą zmienną. Pamiętajcie, zmienne istnieją w pamięci. Na przykład fakt i to, jakie wielkie mogą być zmienne, bardzo wynika właśnie z ograniczeń naszej pamięci, że na przykład w procesorze trzydziestodwubitowym int ma taki max, w, w sześćdziesięcioczterobitowym jest int sześćdziesiąt cztery, który jest większy i to wszystkie rzeczy gdzieś trzeba przechodzić w pamięci. Jak mam ogromne struktury, to potrafią być już nawet całkiem spore rzeczy i po prostu jak już nie są potrzebne, no pamięć jest zwalniana. Obecnie ja właśnie robię to garbage collector, kiedyś to się robiło ręcznie i właśnie jak oni próbowali wprowadzić ten garbage collector, mieli bardzo duży problem z jego wydajnością. Po prostu nie działał zbyt wyjaźnie, wyraźnie i korzystał z rozwiązania, które się nazywa link, linked list, czyli powiązane listy. Tutaj nie będę wchodził, jak działają linked list. Będziemy zaraz działać. Powiem trochę o konkretnym przypadku, który oni zdecydowali użyć. Yy, ogólnie to po prostu mamy listę elementów i po prostu możemy się między nimi przechodzić, jak w każdej liście. Tam jest pewnych więcej zastrzeżeń. I no, oryginalnie używali takie, powiedzmy, naturalne listy tego typu, ale to nie działało najlepiej. Mieli problemy, że jeden element potrafił być na wielu listach i to powodowało wiele różnego typu zastrzeżeń, wiele problemów. Co zdecydowało się, że poszli w inny typ list, to się nazywa intrusive lists. I znowu mam nadzieję, że osoby, które lepiej znają się na programowaniu, poprawią mnie w komentarzach, bo mówię bardzo na bazie mojego zrozumienia. Intrusive list to jest taka lista, gdzie element listy zna, wie, jaki jest poprzednik, wie, jaki jest następca. Czyli tak naprawdę, gdy wchodzimy w elementa, mam element, mamy tam na przykład w nim properties czy cechę next i ona pozwala nam przejść do następnego elementu. Ma to swoje problemy, bo na przykład y, nasz obiekt je nie, no nie jest agnostyczny względem listy. Lista mu, musi być świadoma konkretnego typu elementu i to bardzo ogranicza w naszych czasach, y, powiedzmy, niezależność tych rzeczy, ale ma swoje zalety. Na przykład jak ja robię programming kata z właśnie gry w kręgle, może, może kiedyś przyjdziemy do tego tematu, to właśnie często przy implementacji zależności między elementami wykorzystuję tego typu listę. No ale ten problem wprowadził swoje kolejne jakieś problemy, których nie mogli rozwiązać, a mianowicie skąd wszystko może wiedzieć, że może korzystać z tej listy? I się długo głowili, długo się głowili, nie potrafili nic wymyślić, aż w końcu padła idea, którą nazwali prefiksami. W dużej mierze prefiks to jest nasza klasa bazowa, czy na przykład w C Sharpie i tam Java jest to obiekt, po którym wszystko dziedziczy. Wszystko dziedziczy. Jest to po prostu klasa, która zawiera te najbardziej istotne informacje, żeby ta lista garbage collectora mogła działać i po prostu to wszystko trzyma się w tym miejscu.
No i patent, jak to oni sami mówią, z reguły jak coś nowego się pojawiało, długo to po prostu rzeźbili, patrzyli, czy to działa. W tym wypadku bardzo szybko się skapnęli, że mają swój fundament, że to jest ta rzecz, która rozwiązuje ich problemy i naprawdę na bazie tego mogą budować. Um, no i stąd praktycznie powstało dziedziczenie. Nie zapomnijcie, że to są te, jak mieliśmy jakiś czas temu prezentację Future of Programming, to są te dzikie czasy, gdzie pomysły się szybko rodziły, ludzie się wymieniali pomysłami, kradli od siebie, czy raczej pożyczali się non-stop pomysły, więc pomysł się rozszedł, inne języki to bardzo szybko dostały. Fajna, fascynująca historia. Mam nadzieję, że dla osób, które nie są dość techniczne, inaczej, które nie są dość techniczne, że dla osób, które nie siedzą w programowaniu tak głęboko, moje wyjaśnienie miało sens. Dajcie znać. I także osoby, które o wiele lepiej programują, poprawcie mnie w miejscach, gdzie zrobiłem błędy. Proszę, żebym nie rozprzestrzeniał fałszywej wiedzy. Dajcie znać, co w ogóle sądzicie o takich artykułach, że wchodzimy w bardziej trudne artykuły i bardziej omawiam aspekty techniczne dla osób niewtajemniczonych. Jestem ciekaw waszych reakcji. Idziemy dalej. Drugi artykuł jest coś, co znalazła Marta Filej, a mianowicie jest to artykuł o ciemnych cechach osobowości, mrocznych cechach osobowości. Trochę mam problem z nazywaniem tego mrocznymi. Przyznam się szczerze, może dlatego, że mi wyszedł bardzo wysoki wynik. Wyszło mi, że jestem no bardzo po tej mrocznej stronie. Jest to bardzo rozbudowany cech, test, który w zależności od wersji, jaką podejmiecie, będziecie mieli właśnie między trzy a piętnaście minut do zrobienia, bo czym więcej pytań macie, tym będziecie mieli później rozpiskę, jakie konkretne cechy. I tych cech jest chyba z osiem czy tam dziewięć. Jest coś takiego jak właśnie narcyzm, skoncentrowanie na sobie, um, chyba nawet była psychopatia, ale to już nie jestem pewien, nie mam tego otwartego. Warto się temu przyjrzeć. Tylko zastrzegam, żebyście nie zrobili tego błędu, co ja zrobiłem. Ja za bardzo się w to wczytałem i później miałem bardzo... No, źle się czułem z moim wynikiem, bo mi wyszedł naprawdę wysoki wynik um, i trochę bardzo się z tym źle czułem. Koleżanka z poprzedniej pracy, która też tam to zrobiła, jest to bardzo miła dziewczyna, która bardzo dużo robi także w różnych akcjach charytatywnych. Jej wyszedł wynik niższy od mojego, ale dalej, dalej z jej perspektywy wysoki i też się tym przejmowała, więc, więc polecam zrobić, polecam się przyjrzeć, ale nie bierzcie tego tak do serca. Z drugiej strony też, też warto trochę o tym pomyśleć, bo to jest test z dużą grupą badawczą, że próbka jest chyba pół miliona internautów, więc jest to już bardzo duża próbka. Tutaj jest czym się porównywać. No i idziemy dalej. Na zakończenie dzisiaj nie ma wydarzeń. Dzisiaj znowu porozmawiamy sobie o komentarzach.
Przepraszam, tak zobaczyłem na listę, co mi to zaproponowało. Porozmawiamy sobie o komentarzach, bo znowu coś ciekawego się zaczęło dziać w komentarzach. W poprzednim odcinku był artykuł o millennialsach i Exxon Warrior oraz... Był jeszcze Gareth. Czemu nie widzę komentarz Gareta? Hmm. Czyżby znowu YouTube zaczął coś kombinować? Był jeszcze komentarz Gareta, do którego też chciałem się odnieść, ale może mi się porąbało i to, to był komentarz Exxon Warrior? Dobra, widzicie moje zamieszanie na żywo? Dajcie mi sekundę, zobaczę sobie właśnie w panelu admina, czy po prostu coś tam więcej nie miałem. Bo może znowu YouTube coś zaczyna świrować. Dobra, wygląda na to, że po prostu ja mam jakieś problemy z pamięcią, bo nie widzę nic także w panelu admina. Albo jeśli było, to zostało usunięte. Nie wiem, nie wiem. Jestem przewrażliwiony, bo YouTube ma straszne problemy ostatnio z komentarzami. I to mnie o tyle irytuje, że bardzo dużo spamowych komentarzy on nie usuwa i ja muszę sam usunąć. Ale wystarczy, że któryś z was odniesie się do jakiegoś artykułu, na przykład chce mi podesłać w komentarzach YouTube'a a fajny artykuł, ja dostanę ten komentarz u siebie na maila do sprawdzenia, ale na stronie go nie zobaczę i nie będę mógł go zakwalifiko- za, zaklasyfikować to, żeby został, bo YouTube automatycznie usuwa wasze komentarze, w których są linki. Nie mogę nic na to poradzić. Przepraszam, jest z tym jakiś problem i mam nadzieję, że uda się kiedyś to rozwiązać, ale na razie nie wiem, co z tym zrobić. Dobra, wracamy do komentarzy. Um, artykuł był na temat milenialsów i jak niszczymy właśnie branżę. Exxon podniósł bardzo ciekawy temat. Jak to jest, że no właśnie jesteśmy w sytuacji, w której wszędzie się mówi, klient ma zawsze rację, ale jak przychodzi co do czego, no to klient, czyli my, milenialsi, no to już milenialsi psują biznes, a nie, że biznes nie chce się zaadoptować. Jest to bardzo fajna uwaga i pokazuje trochę właśnie hipokryzję tego stwierdzenia, że klient ma zawsze rację. Z drugiej strony też podniósł ciekawą uwagę, że bardzo dużo osób, które potrafią krytykować milenialsów, to już są milenialsi. Ja przyznam się, długi czas nie, nie myślałem o sobie jako millennials. Ja myślałem, że ja należę właśnie jeszcze do tego poprzedniej generacji, która się właśnie e, kończy.
I no może to być sytuacja tego, że no my jesteśmy w Polsce, u nas pewne rzeczy, u nas pewne rzeczy weszły później, ale no jakby nie patrzeć, ja się klasyfikuję do milenialsów i praktycznie większość moich znajomych też, a faktycznie zdarza się, że można usłyszeć osób poniżej czterdziestu marudzących na milenialsów i podejrzewam, że oni nie, nie, nie wiedzą, że oni powinni marudzić już na następną generację. Um, no, kiedyś to traczyjemy i będziemy na nich marudzić. To będzie pewne. E, no i kolejną rzeczą jest, którą poruszył właśnie e, mistrzowi Wolno, to jest kwestia zmian pokoleniowych, jeśli chodzi o siedzenie w pracy. Dawniej, i tutaj ma dużą rację, że dawniej było tak, że się wiązałeś z firmą na lata, na dziesięć, na dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, że praktycznie w firmę, do której wchodziłeś, mogłeś z niej zrobić całą karierę. I teraz sytuacja się tak zmieniła, że już nawet to nie jest takie częste. I to nawet w branżach, które kiedyś były właśnie takie stabilne, już takie przywiązanie nie jest częste. No też się zmienił trochę model. Już się nie prezentuje firma jako rodzina, firma się teraz prezentuje jako super drużyny i tak dalej. No i w I T dwa trzy lata to jest taki moment, gdzie się często zmienia pracę. Do tego stopnia, że no też czasami patrzymy krzywo na osoby, które siedzą zbyt długo w jednej firmie. Nie będę ukrywał, mam, mam czasami takie zastanowienie, jak patrzę na osoby, które siedzą pięć, dziesięć lat w jednej firmie, ile one tak naprawdę wiedzą na temat tego, co się dzieje na rynku, ile tak naprawdę wiedzą o programowaniu i tak dalej, bo jednak ta zmiana bardzo pomaga spojrzeć szerzej na świat, zobaczyć inne rozwiązania, zobaczyć inne kultury. Czasami lepsze, czasami gorsze, ale dużo pomaga, więc ja myślę, że jest jakaś wartość w tym zmienianiu, ale też jest wartość w wysiedzeniu długo w jednej firmie, więc yy, z tym jest też kwestia. Ja tutaj też mistrzowi odpowiedziałem, że jest jedna rzecz, którą warto wziąć pod uwagę. Koszt wejścia do firmy. Nie zapominajcie tego, że wprowadzenie nowej osoby to nie jest tylko koszt rekrutacji. Taka osoba nie będzie w pełni wydajna przez długi czas, więc mamy koszt, żeby tą osobę jeszcze wprowadzić. I no jeśli widzimy jakąś osobę, która skacze dużo po pracach, na przykład ja, to w pewnym momencie już to się robi bardzo takie otwarte się pytanie, czy opłaca... O, wiecie co, trzymam tą rękę dłużej i już jeszcze mi szczepionka zaczęła boleć. E, czy nam się opłaca faktycznie tą osobę trzymać? Czy nam się opłaca tą osobę zatrudnić? Bo siedzi z nami trzy miesiące, rok, dwa i tak naprawdę ledwo zaczyna nam się zwracać inwestycja, on od nas wyjdzie. Więc to jest też pytanie, które się pojawia po drugiej stronie. Ja sam też jak rekrutuję, jak patrzę na osoby, to zawsze muszę zadać sobie pytanie, czy to będzie culture fit, czy on u nas zostanie, czy on nas zwieje. Okej. Dziękuję, że ze mną byliście. No i na dzisiaj to wszystko. Nie zapomnijcie lajkować, subskrybować i do zobaczenia jutro.